A więc cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z realistycznego S S O. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam mój z Rudym bardzo intensywny i długi trening skokowy. Także będzie to taki troszeczkę nudniejszy film, ale obiecuję, że już następny będzie dużo lepszy. No i chcę powiedzieć, że wi-, widzę, witam się z Wami w trochę dziwny sposób, ponieważ dopiero jak dotarłam na halę, uznałam, że mogę w sumie zrobić z tego film, bo dlaczego nie? I mam nadzieję, że Rudy sobie dzisiaj poradzi, bo naprawdę nie będzie to ym, długi trening, także mam nadzieję, że podoła. No ale widzę, że on już się troszeczkę tutaj, y, nudzi i niecierpliwi, y, kiedy wreszcie po prostu zaczniemy. Y, także ja myślę, że nie mam już na razie nic więcej do dodania i mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Także mm, miłego oglądania i zapraszam. Oczywiście, pomimo tego, że droga na halę już jest wystarczającym rozstępowaniem, to dzisiaj zamierzam wstępować z nim troszeczkę dłużej na hali, ze względu na to, że będzie to długi trening. Mm, Po prostu chcę, żeby Rudy rozgrzał się jak najlepiej, wręcz nawet bardziej po prostu niż zwykle, żeby wszystko szło dobrze, żeby nie miał jakiejś kontuzji i tak dalej. Y, Nie, no, tak jak mówiłam, nie nagrywałam Wam dojścia na halę ani y, siodłania w sumie, dlatego też, że wpadłam y, dopiero teraz na pomysł nagrania tego filmu. Ogólnie jestem dumna z Rudego, bo chodził ładnie, jedynie wkuł się na początku, też troszeczkę musiałam go często popędzać, bo może nie zatrzymywał się, ale po prostu szedł leniwo i jak na początku kursa mu na to pozwalałam, to później chciałam, żeby szedł jak najbardziej aktywnie. <clears throat> Ale ostatecznie jestem z niego dumna i naprawdę świetnie mu dzisiaj na treningu szło. Przepraszam, ale mam troszeczkę chrypkę. Ym, a więc myślę, że na razie zostawiam Was tak. I do usłyszenia za chwilkę.
Ayo, Paris, this is hot, boy.
I wear a mask with a smile for hours at a time. Stare at the ceiling while I hold back what's on my mind. And when they ask me how I'm doing, I say I'm just fine. And when they ask me how I'm doing, I say I'm just fine. The fact is, I can never get off of my mattress. And all that they can ask is, why are you so sad, kid? Why are you so sad? That's what the mask is. That's what the point of the mask is. So you can see I'm trying, you won't see me crying. I'll just keep on smiling, I'm good. And it just keeps on piling, it's so terrifying, but I keep on smiling, I'm good. I've been carried Too much for so long, been comparing myself for so long, been wearing a smile for so long, it's real, so long, it's real, so long, it's real. Always being judged by a bunch of strange faces, scared to go outside, haven't seen the light in ages. But I've been places, so I'm okay-ish, so I'm okay. Yeah, I'm okay, bitch. But the fact is, I need help, I'm failing all my classes. They think that I need glasses. I just really wish that I could pass this. Wish that I could pass. That's what the mask is. That's what the point of the mask is. So you can see I'm trying, you won't see me crying. I'll just keep on smiling, I'm good. And it just keeps on piling, it's so terrifying, but I keep on smiling, I'm good. I've been caring too much for so long, been comparing myself for so long, been wearing a smile for so long, it's real, so long, it's real, so long, it's real. So long, it's real. So long, it's real.
And stop. Cause why'd you have to kill my cat? Why'd I have to take you back? And time and time I play the empath. I don't know why. But some lights on in an empty pub. A toilet with the seat left up. It's closure like a deer in headlights. One day I know that you will be there. One day I'll focus on the future, maybe one day. Oh baby, isn't life so fucking inconsistent? One day I know that you will be there. One day I'll focus on the future, maybe one day. Oh baby, isn't life so fucking inconsistent? So let's talk about what I want to do, cause all I want to
Jako iż, tak jak mówiłam, miał być to intensywny trening, to postanowiłam jeszcze przed galopem przejść na chwilę do stępa, aby Rudy troszeczkę wypoczął.
do is turn back time, at least a couple Tuesdays to before I found one life turned to I said it last time, but I'm not afraid of empty rooms. I'm not afraid of new perfume. And in fact, my dear, I'm fucking terrified. One day, I know that you will be there. One day, I'll focus on the future. Maybe one day, oh baby, isn't life so fucking inconsistent? One day, I know that you will be there. One day, I'll focus on the future. Maybe one day, oh baby, isn't life so fucking inconsistent? Cause I know that one day I know that you will be there. One day I'll focus on the future. Maybe one day, oh baby, isn't life so fucking inconsistent? One day I know that you will be there. One day I'll focus on the future. Maybe one day, oh baby, isn't life so fucking inconsistent? Life isn't quite what I thought I'd be when I was a kid on V O I P. I thought when I get older, I'd marry her, I told her. Now I'm twenty-six and I work in an office. Nine till five's not the best, I'll be honest. If I could change a single thing, I'd make it me and not him. But he's in your bed, I'm in your Twitch chat. I've got the key and he's just a doormat. And even though he's got social skills, that doesn't mean I can't pay the bills. Anyway, make the most of him, 'cause she moves on pretty bloody quick, oh, oh. Your new boyfriend's an asshole. Woo! Yeah, I've met Jared.
Of course I met Jared.
The one who took you away from me. You hit it off instantly. I know, cause you won't stop telling me. I've seen his jawline, shoulders and muscles push against his fashion sense. I've thought about what he looks like nude. I'm not gay though. But she's living the dream. Oh, she's living the dream. From back when we were seventeen. She's living the dream.
Oh, she's living the dream from back when we were seventeen. How on earth could I be safe when I'm one click away from insane? I just think that I deserve a little bit of what I earned. I'm not gonna make another scene. The one I made when I was twenty-three means I'm not allowed in Disney World. But he's in your bed and I'm in your Twitch chat. I've got the key and he's just a doormat. Cause even though he's got social skills, that doesn't mean I can't pay the bills. Anyway, make the most of him, cause she moves on pretty bloody quick. Oh, oh. Your new boyfriend's an asshole.
Pod koniec treningu Rudy był już zmęczony, przez co przeszkody już tak dobrze mu nie wychodziły i nie chciał już tak szybko biegać, więc ostatecznie już powoli tutaj kończyliśmy, bo widziałam, że jest już zmęczony i nie chciałam go cisnąć na siłę.
I think about you every day. So how on earth could I be safe? I think about him a lot as well. Maybe if he wasn't fine as hell. 'Cause your beauty and your grace, your telephone calls are my favorite place, and I want you to notice me. With no restraining order, please. Jason Derulo. I want you
Jak widzicie, pod koniec nagrałam Wam troszeczkę z GoPro. Jeśli chcecie więcej GoPro, to dajcie znać, ale muszę wymyślić lepsze zamocowanie na kask, bo tak jak możecie zauważyć na filmie, mocno mi się kamerka ruszała, no ale nareszcie wyszło to GoPro z naprawy, więc e, jeśli chcecie więcej urywków z GoPro na treningach, to po prostu piszcie w komentarzach.
to care. I want to smell your hair.
No i tu zaraz stanie się coś, czego totalnie się nie spodziewałam. Jak wiecie, Rudy jest koniem, który jest mega odważny. Nie płoszy się byle czego, a tutaj, gdzie tędy przyjeżdżaliśmy koło tej rzeczy, przyjeżdżaliśmy milion razy, ani razu się nie spłoszył, a teraz nie wiem, co w niego wstąpiło i po prostu się spłoszył, ruszył po prostu szybko. Próbowałam go ogarnąć, próbowałam go zatrzymać, ale mi się wręcz nie udawało, no i Jak możecie zaraz zobaczyć, no niestety spadłam. Rudy się przestraszył, zaczął biegać po hali, nie wiedziałam, co w niego wstąpiło, leżałam na ziemi, po prostu osłupiała, nie ruszałam się. Rudy zaczął biegać, szaleć, ale na szczęście w porę mm, instruktorka, która ze mną była, złapała go i uspokoiła. Ja siedziałam jeszcze chwilę na ziemi, na szczęście nic mi się nie stało, miałam miękkie lądowanie. Byłam tylko leciutko y, obolała, ale ogólnie nic mi się nie stało. No ale jednak byłam w szoku tego, że Rudy się spłoszył. Zawołałam jeszcze do instruktorki, że nic mi nie jest i zaczęłam iść po Rudego. Pogłaskałam go jeszcze, żeby wiedział, że nie jestem na niego zła, że to nie jest jego wina, że się spłoszył. Później jeszcze chwilę porozmawiałam z instruktorką, wytłumaczyłam jej i tak dalej. Mniej więcej powiedziałam, jak to się stało i zapewniłam ją, że nie trzeba wzywać żadnego pogotowia, bo już nic mnie nie boli i wszystko jest dobrze. Na szczęście oczywiście miałam kask, a lądowanie było miękkie. Rudy też nie jest aż tak wysoki, ale ostatecznie uznałam, że po prostu um, rozstępuję, w sensie to, co na hali, już go w ręce, nie będę go już, nie, nie będę już na niego wsiadać, żeby dodatkowo go nie stresować po prostu. No a potem tak naprawdę zaczęliśmy już wracać do stajni, a ja cały czas myślę, że jestem już pewna, dlaczego on się tego spłoszył. Ym, ale no, było to dla mnie dziwne, no ale zaliczyłam swój pierwszy upadek z Rudego. No dobrze, a więc my już wróciliśmy przed stajnię i jak mówiłam, myślę, że już wiem, dlaczego on się spłoszył. Po prostu trening był długi, wyczerpujący. Rudy był też już zmęczony, zresztą teraz jest już spocony. Zresztą ja też troszeczkę byłam już zmęczona, przez co po prostu spłoszył się tego, bo nie do końca, tak powiem, no był zmęczony i dlatego się tego spłoszył, ale ja nie jestem na niego ani trochę zła, rozumiem, że mógł się spłoszyć, po prostu był to bardzo intensywny trening, także nie jestem na niego zła i na szczęście nic wielkiego mi się nie stało. A więc w sumie się nawet cieszę, no bo ten pierwszy upadek jednak kiedyś musiał się zdarzyć. No ale jak mówiłam, na szczęście, że nic mi nie jest. Teraz zaraz pójdę umyć Rudego, bo mocno się spocił. No ale dobra, dajcie łapkę w górę, jeśli film wam się spodobał, bo to bardzo motywuje mnie do nagrywania dalej tej serii. No i to chyba tyle, co chciałabym tu powiedzieć. Myślę, że nie mam już nic więcej za bardzo do dodania, także dzięki za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że się spodobał. I myślę, że nie mam co dłużej przedłużać. I pa pa!